Dzień dobry Państwu, strasznie się stresuję. Dawno niczego nie nagrywałam i stwierdziłam, że cokolwiek by się przydało. A że nie mam cokolwiek robić swoim czasem, to może ewentualnie by jakiekolwiek vlogi się przydały. Zainwestowałam w oświetlenie, telefon jakikolwiek znalazłam, żeby cokolwiek nagrywało, ale się tak stresuję i widać... W sumie widać, jaką mam cerę, ale spokojnie, my to przykryjemy, będziemy się dzisiaj malować, będziemy dzisiaj ładnie wyglądać. O Jezu, jak otwieram szufladę, będzie się telepać. Dobra, już trudno. Ogólnie chciałam nagrać takiego vloga chat make-up, żebyśmy sobie mogli pogadać. Spinki założę, żeby te włosy jakkolwiek się trzymały. Nie było mnie półtorej roku. Dwa lata prawie. Co się u mnie działo przez te dwa, prawie dwa lata, gdzie nie nagrywałam vlogów, nie było niczego na YouTubie. Wyprowadziłam się ze swojego domu, widać w sumie inne tło. I w sumie mieszkałam bardzo długo na pokoju, a kiedy mieszkam na pokoju, szczególnie, że moje, moi sąsiedzi mogli mnie bardzo łatwo słyszeć. Nie czułam się komfortowo z tym, że mogłam cokolwiek nagrać, mimo że ostatni vlog był w listopadzie, a ja wyprowadziłam się dopiero w kwietniu. Miałam brak weny, brak chęci, brak chęci do tego powrócenia. Można to nawet nazwać w pewnym sensie tutaj już niestety stan depresyjny. Nic mi się nie chciało i po prostu stwierdziłam, że lepszym pomysłem będzie wyprowadzenie się i rzucenie się na głęboką kompletnie wodę. Zaczęłam sobie brewki teraz robić y, takim fajnym. Wąsa nie ogoliłam, świetnie. Gdzie ja mam cokolwiek do golenia wąsa? Bo będzie widać to pod makijażem i będę się czuć mega niekomfortowo. Że ja z tym światłem teraz dosłownie dużo rzeczy widzę. Ja jestem w szoku, jak ja mogłam się malować zasłoniętym wszystkim i bez światła. Masakra. Właśnie, muszę najpierw wąsa sobie ogolić. Robię właśnie. Jeżeli kogokolwiek to brzydzi, to ja wam współczuję, bo to jest normalne. Brunetki mają widoczny zarost, blondynki też mają zarost. Kosze. Ale myszek na buzi jest jak najbardziej normalny. Ja jestem osobą, która nie za bardzo lubi się chwalić, że ma YouTube'a. No, parę osób wie o tym, te, które powinny wiedzieć o tym. A że miałam ochotę teraz strasznie wrócić, to jeszcze moja psiapsi też powiedziała, że stara, to jest zajebisty pomysł, fajnie się w tym robisz, cokolwiek. Wiem, że moje zasięgi będą dramatyczne teraz po tym okresie czasu, ale mówię, no trudno, no.
Lekka kraksa, można by rzec, można by rzec, to się wyklepie.
Ale fajnie mieć jakiś po prostu feedback z tego, jak cokolwiek człowiek tworzy, nie? I że ludzie to oglądają i że to nie jest na przykład tylko dwadzieścia wyświetleń i jeden, jeden komentarz, kiedy to jest na przykład dwieście komentarzy. Już nie chodzi o wyświetlenia, tylko ja bardzo lubię, kiedy ludzie komentują. Mówią, że ej, to nam się nie podoba, to byś mogła sobie poprawić, to bym chciał zobaczyć. Ej, Andrzej, co tam u ciebie? To też jest mega, mega miłe i lubię, jak ludzie ze mną po prostu sobie chcą pogadać.
Jeszcze jak?
A i bardzo dużo osób mówi, że się mega zmieniłam, co jest w sumie nieprawdą, urosły mi tylko włosy, reszta się nie zmieniła. W ogóle włączcie sobie w tle tego vloga, e, nie wiem, gotujecie czy sprzątacie, to powodzenia, bo ja lubię sobie włączać vlogi z YouTube'a. Próbowałam się przestawić na TikToki, ale kompletnie nie czuję tego, mimo że uwielbiam oglądać TikToki, ale kompletnie tego nie czuję, kiedy sama je tworzę. On mi się tu pryszcz robi, tak mi się zrobił tu pryszcz i już wszystko nakładałam, że po prostu on wyszedł i mogła go wycisnąć. I wiecie co? Gówno nie działa.
Daddy, chill.
Szukam, te... ja tu posprzątałam. Tutaj jest ładny porządeczek, posprzątałam specjalnie dla Was. Eee... Co ja Wam mogę powiedzieć? Nie mogę pędzelka znaleźć. O. Ja tu posprzątałam. Tutaj jest ładny porządeczek. O, a w sumie też się nada. Taki zwykły pędzelek brudny. Nie patrzcie na to, że jest brudny. Ładnie tutaj wyczyścił mi tą przestrzeń pod oczkiem. O. I też jest troszeczkę za jasny, bo ja się niestety opaliłam. Tak, ta moja karnacja to jest karnacja już niestety opalona. Mimo że nakładam S P F-ów, nie S P F-ów, byłam na plaży i mam teraz odcisk gaci ze stroju kąpielowego na dupie. Były te upały i tak w sumie leżałam, mówię, he, mam S P F pięćdziesiąt, nie ma chuja, się nie opalę. No. Matka natura stwierdziła, że jestem za blada i że powinnam się opalić. Korektor nałożony i tak jeszcze zaraz te brewki troszkę bardziej ogarnę, bo się mega stresowałam i teraz już mniej. Wyglądam dość specyficznie. No ten kolor tych włosów mam raczej zimny. W ogóle mam naturalny kolor włosów. Zapuściłam, ładnie dałam włosy. Jestem trochę włosomaniaczką, ale nie znam się na tych P H, H H, momów. W ogóle mam paznokcie, zrobiłam sobie czerwone, takie klasyczne. Jestem z nich nawet zadowolona. I też mi pasują do stóp, do paznokci ze stópek. O. Też jestem mega z nich zadowolona, ładne są. Pierwszy raz wyszły mi takie ładne paznokcie u stóp. Się garbię, a staram się w ten sposób siedzieć. Ja mam problem, bo zaczęłam pracować nad swoją sylwetką i w ten sposób siedzę prosto. A ja się zazwyczaj tak. Czajcie to, mam problem z tym. Dobra, przechodzimy dalej, bo to już minęło piętnaście minut, a jeszcze nawet podkładu nie mam. Sobie nakładam kremik z Nivei na buzię. Używam jako dodatek do bazy, bo świetnie wykłada, świetnie maskuje. Ja tutaj mam nałożony i tak jeszcze kremik na buzię, go nakładam na nos, w którym mam najwięcej takich porów i to zatyka. Nie zapycha mi ten krem, nie mam z nim problemu żadnego. O, te pryszcze są dlatego, że może mam owulację, nie wiem. Ale ja mam te czoło wielkie, Boże. I może coś na usta, wtedy jak ja maluję te usta, może być coś nawilżające, bo mimo tego, że ja mam te usta powiększone, mam mega je suche. Jestem aktywna chyba najbardziej na Instagramie, jeżeli może, możecie sobie też popatrzeć. To ja tam wstawiam. Najwięcej zdjęć jest, trochę mi się też znowu schudło, bo zaczęłam chodzić na siłownię. Znowu olewam niestety siłownię, bo jakoś tak, jeżeli mam być szczera, nie mam w ogóle siły się za to zabrać. I w ogóle takiej chęci, żeby pójść na to. A chodziłam już.
No na spodnie i ledwo co wyprałam, fuck. On się wydaje nie wiadomo jak jasny i ja go wysmarowałam już ciemniejszym podkładem, także on w rzeczywistości jest naprawdę idealny dla mojej cery i nie ma takiego mega, mega krycia. I nakładam go sobie tutaj w tych, o, o, zagięcia nosa, przy kolczykach. O, i tak później je wytrę. Teraz dopiero gąbeczką sobie wcieram ten podkład. O, wprasowywuję. No i co tam się jeszcze u mnie działo? Nadal pracuję na infolinii. To akurat się w ogóle nie zmieniło. Lubię tą pracę, bo tak jak pracowałam wcześniej w Macu, no sorry, no. To do lekkich prac nie, nie, na pewno nie umywa się do lekkich prac. Ale zacznijmy od tego, że no jakiekolwiek gastro i pracowanie w jakikolwiek fast foodzie to jest zapierdol, bo tam się liczy czas. Nieważne ile czasu ci to zajmie, najlepiej, żeby ci zajęło to dwie sekundy. O, i tutaj nałożę sobie korektor. Lubię korektory, korektory są fajne. Znowu za dużo, fuck. Korektora, szczególnie teraz, jak będziemy sobie gadać, nigdy nie za mało. Może ta cera i tak mi się poprawiła, bo okazało się, że ja po prostu zmywanie całego makijażu zwykłą pianką do, do mycia makijażu nie jest dobrym pomysłem. Mimo że ta pianka była naprawdę mocna. I miałam wypryski, bo ta buzia zazwyczaj była mega niedomyta. I wiecie, co u mnie się sprawdziło? Używanie płynu do demakijażu. O, zrobimy sobie konturowanie na mokro. Co mi tam? Coffee. O, ja się tak wysoko konturuję, bo im wyżej, tym lepiej, ta buzia jest bardziej wyciągnięta. O, tak sobie tutaj pokonturuję buzię. Myślę, że powinno być git. To jest taki dość wielki. Ja mam problem w tym, że ja mam love-hate relationship z moim nosem. E, ja na przykład mam takie momenty, kiedy twierdzę, że o mój Boże, ten nos jest idealny, a później twierdzę, o mój Boże, ten nos jest wielki. Potem jak się wyprowadziłam, mieszkam teraz w końcu w centrum miasta. Boże, jak mi tego brakowało przez tyle lat. A, jeszcze tutaj przez tyle lat mieszkałam na kompletnym zadupiu, czego, no to ma swoje plusy teraz, jak patrzę z perspektywy czasu, ale dojazd, gdziekolwiek, umówienie się ze znajomymi, na cokolwiek, to był problem. Ja musiałam się dziesięć godzin wcześniej umówić, dzień wcześniej musiałam wiedzieć, że my gdzieś wychodzimy. Jeżeli nikt by mnie nie zabrał samochodem, ja nigdzie bym nie mogła pojechać spontanicznie. Mm-mm, w ogóle nul, zero. U, i teraz mam w ogóle super róż. To jest taki mega róż do nakładania sobie na policzki. E, to jest w ogóle błyszczyk z Actiona i mi się nie sprawdza na ustach. A że chciałam sobie wykorzystać ten produkt, mówię, szkoda go wywalić, a nie mam za bardzo komu go wydać, to raz sobie nałożyłam go na policzki i girl, on wygląda zajebiście. Ja też nakładam wysoko ten róż. Pod oczka też.
On jest mało napigmentowany, dlatego ja się nie boję, żeby walnąć go dużo. E, co tam jeszcze? O, i teraz w sumie bym nałożyła puder. Mam też zakrzony oczywiście puder, bo nie mają tanie dobre produkty, a ja jestem sknerą. Ja wiem o tym, że wy po prostu oglądacie to w tle i to też jest inaczej, a ja robię taki ładny montażyk, a wy w tle oglądacie. Hmm. I jestem zadowolona. Teraz robimy konturowanie na sucho. O, tutaj też troszeczkę nałożę, bo ja w sumie cieni nie walę na powiekę, ale w kamerze w ogóle nie widać, jakbym miała konturowanie, a ja go mam mocno na buzi, to trochę więcej dowalimy, żeby to lepiej wyglądało we vlogu, nie? Ja wiem, że ja cały czas się patrzę w pogląd, a nie kamerkę, ale naprawdę ciężko mi się jest malować i patrzeć nie w podgląd, a znaczy nie w kamerkę, a podgląd, także przepraszam Was bardzo, ale dzisiaj będziecie musieli sobie jakokolwiek dać radę. Zazwyczaj staram się i tak patrzeć w kamerkę. O! I teraz sobie może zrobię, o, wyblenduję go troszkę, żeby to nie wyglądało tak sztucznie. Jest w sumie nawet git, taki delikatny makijażyk. O, i jestem z takiego efektu nawet zadowolona. Mam chomisia. Właśnie, muszę chomika pokazać. Moment. To jest moje bobo. Moje malusie. Mm, jest takie malutkie, trochę go spasłam.
Jak mi dadzą, to jem.
Moje malusie. Tak, kochanie moje. I jest troszeczkę płaski, ale jest raczej git. Fajny, no chodź, farciku. Panie, zawsze jest git. To jestem ja, więc zawsze jest idealnie. W ogóle teraz jestem dosłownie pierdolnięta, jeżeli chodzi o włosy. Zapuszczam sobie włosy, więc stwierdziłam, że jak włosy mają być zapuszczone, to muszą być ładnie, muszą być zadbane. Ja o te włosy mega dbam. Mimo że i tak używam suszarki, takie prostuję, no ale ja nie lubię swoich loków. Sorry, wszyscy mi mówią, ci się włosy puszą, to znaczy, że powinnaś loki wydobyć. No problem w tym, że ja próbuję się ich chyba od piętnastu lat pozbyć. Ja siebie nie lubię w takich loczkowanych włosach, no nie, nie każdy się dobrze w tym czuje, tak? Wolę teraz mieć, szczerze mówiąc, tanie kosmetyki, a dobre kosmetyki i tych kosmetyków wolę mieć dwa albo trzy sprawdzone na krzyż, niż na przykład dziesięć tych kosmetyków. W ogóle, kochane nuggetsiki, możecie sobie napisać w komentarzach, co się u Was zmieniło przez te półtorej roku, jak mnie nie było. Czy nie wiem, jakieś podejście tutaj się u Was zmieniło, czy też się może przeprowadziliście, czy nie wiem, na przykład podstawówkę skończyliście. O, i te końcóweczki, żeby były dłuższe niż te na środku, mimo że tak w biologii to tak nie działa, ale my trochę oszukujemy genetykę i trochę biologię, nie? Rzęski dobrze wyglądają, są takie wyrysowane, oczywiście nie są za długie, bo ja swoich naturalnych rzęsek nigdy nie mam długich. Ja kreski robię tak naprawdę dopiero wtedy, kiedy już zakończę cały makijaż. Mam ten pędzelek, robię to i kreski robię mega nietypowo. Mi się taki trochę doll look make-up mi się podoba. O, kreski będą niskie i powiększające oczy. W ogóle zobaczcie, jaką mam wyrżniętą tą paletę. Jest okej, jest okej. Teraz robimy sobie usta. Tak, tak, tak. Ja najpierw robię usta, a ja mam jeszcze tutaj puder.
Rozświetlacz. Dobrze, żeście mi przypomnieli na temat rozświetlacza, bo ja, jeżeli chodzi o rozświetlacz, ja jestem prostą kobietą. Yy, mam jeden sprawdzony rozświetlacz i używam go chyba od trzech lat, co na starych jeszcze vlogach pamiętam go pokazywałam. Czasem o nim zapominam, czasem go nakładam, mimo że wtedy wiem o tym, że nos byłby lepiej wykonturowany. Ale no ja zapominam, Boże, ja zapominam. O, i nie mogę sobie znaleźć tej konturówki, wszędzie szukam. Neutral Beauty. I mam już jej końcóweczkę, pomadkę Zajenik znalazłam, ale niestety konturówki Zajenika nie mogę znaleźć. A jak sobie usta zrobię, to teraz w końcu usta maluję. Kształt jest spoko. Miałam podkład zmyć, dobra, już trudno. Ja lubię matowe. Hmm, bardziej matowe pomadki nakładam. No. Na co dzień niż na przykład błyszczyki, bo błyszczyki po paru minutach ich już nie ma. To jest w sumie mój skończony makijaż, taki na co dzień bym powiedziała. Nic wymyślonego, matowa pomadka. Tu włosy bym musiała jakoś ułożyć, bo ostatnio mi się już w ogóle nie układają. Bym ścieniowała je trochę tutaj i pocięła końcówki, bo już mam takie zniszczone. Albo po prostu jakby było idealnie, o. I co ja wam mogę powiedzieć? Nie obiecuję, czy wrócę, bo, bo już nie chcę setny raz obiecywać. Często zapraszam też na Instagrama, na którym najczęściej jestem obecna, na TikToka, na którym też trochę się tam bardziej lajkuję cokolwiek, ale chyba tam może cokolwiek powstawiam. Dziękuję Państwu za uwagę. Dobranoc. Albo do widzenia, zależy kiedy to oglądacie. Albo do niezobaczenia, bo może umrzecie niedługo.